Uwaga, Woronin! Czysta sytuacja dla Ukraińców i jeden zero! Na raty Krawczenko pokonuje Łukasza Fabiańskiego. Kiedy wydawało się, że do przerwy utrzymamy wynik bezbramkowy. Błąd naszej obrony wykorzystuje bez problemu Serhij Krawczenko. Bez specjalnych emocji przyjmuje tę sytuację Oleksiej Michajłyczenko. Zobaczmy, gdzie był Kowalczyk. Fabiański zrobił co mógł, obronił pierwszy strzał rywala, ale wobec absolutnego braku opieki naszych obrońców Krawczenko dostał okazję do powtórki, której zmarnować nie mógł. Nie po to Beenhakker zmieniał ustawienie obrony, zmieniał taktykę, abyśmy w taki sposób tracili bramki, a tracimy ją dokładnie rzecz mówiąc do